To wideo zrobione przez badacza zjawisk paranormalnych o imieniu Darrell James Gutsey na dziedzińcu California Grave z tysiąc osiemsetnego roku może uchwycić ducha dziecka, który powstaje z miejsca spoczynku. Darrell ustawia kamerę i testuje ją, machając rękoma. Gdy to robi, na krótko pojawia się długa sylwetka przypominająca ducha, która ucieka albo opuszcza to miejsce. Zauważ, że jego dziwny kształt zdaje się łączyć aż do nagrobka, a następnie znika. Może to być po prostu obraz robaka lecącego blisko obiektywu, ale dosłownie sekundę po jego zniknięciu. Paranormalny sprzęt wykrywający zapala się, gdy tylko opuści kadr. Czy te dwa wydarzenia są tylko zbiegami okoliczności, czy zjawiskami paranormalnymi? John Taylor T V dokumentuje stary opuszczony dom z końca lat dziewięćdziesiątych, który jest w całkowitej ruinie. Nie ma ratunku dla tego domu, ale mogą tam być duchy mieszkańców tego domostwa. Kiedy ostatni raz spogląda z zewnątrz, John Taylor rejestruje, co może być dwiema parami oczu wpatrujących się w niego zza ciemnej i zawalonej części ściany. Czy te oczy naprawdę spoglądają z głębi, czy mogą być serią małych dziur w przeciwległej ścianie z prześwitami światła? Myślę, że widzę, jak dolna para oczu mruga po czterech minutach i czterdziestu sześciu sekundach. Odwraca się i odchodzi z tego miejsca.
Ten kalifornijski reportaż przedstawia dwójkę reporterów, którzy muszą zachować spokój podczas trzęsienia, które w skali Richtera miało wartość osiem przecinek trzy. Myślę, że prawdopodobnie martwią się, że spadnie na nich jedno z ciężkich świateł scenicznych, które najprawdopodobniej kołysały się dość mocno nad ich głową. Ich profesjonalizm jest wystawiany na próbę, ponieważ zmuszają się do zachowania jak największego spokoju w danych okolicznościach. W ich głosie słychać tylko drżenie, gdy dochodzi do wniosku, że ich ostatnie chwile mogą być emitowane w telewizji. Kamera trzęsie się i ludzie nie są w stanie jej skontrolować. Reporterzy powiedzieli, że robią przerwę. Jeden z nich z niepokojem patrzy na światła powyżej, a druga osoba schowała się pod biurkiem. Nikomu nic się nie stało, ale ekipa powinna sprawdzić sprzęt tak, aby nie zagrażał nikomu w przyszłości.
I, it, this is a very strong earthquake.
It continues to rattle pretty strong here.
eight twenty-one here on the air. We're experiencing very strong shaking.
Wow.
I think we need to get under the desk.
All right, we're gonna go to break. Uh, we'll be right back after this.
We'll be right back. We'll be right back.
Wow.
Ta ciężarówka miała być prezentem na Boże Narodzenie, ale wydaje się, że porusza się sama. Kule przelatują w pięćdziesiątej czwartej sekundzie, gdy kamera jest skierowana na bezużyteczny pilot do zabawki, który leży na blacie. Poruszająca się sama ciężarówka jest zdecydowanie dziwna, ale to, co dzieje się dalej, wydaje się zbyt dużym zbiegiem okoliczności, by być całkowicie przypadkowym. Wiem, że dużo ludzi jest podzielonych na to, czy takie kule są zjawiskiem paranormalnym, czy nie, ale takie nagrania jak najbardziej przekonują do tego, że jest to powiązane z jakąś duszą.
Down. I'm black my shit for watch, watch. Ah, you go.
Oh, oh, you better move.
You better go. Oh, oh.
There it go again.
There go again.
Steady moving, and the controller is right there.
Messi.
Literally.
<laughs>
Move, Masai. Leave that controller alone. Don't touch it.
On the para.
Mm-mm. Put it right here. Right in front of it.
Badacz zjawisk paranormalnych o imieniu Jeff Stace Ward wchodzi do opuszczonego domu przez drzwi, które dawno temu zostały otwarte. Mieszkała tu kiedyś stara kobieta, wszystkie jej rzeczy są wciąż w środku. Głównie różne ubrania i drobiazgi oraz sporo zdjęć. Patrzy na dwa czarno-białe zdjęcia chłopca, być może wnuka lub syna. Gdy słyszy dźwięk dochodzący z głębi korytarza, poszedł tam, ale niczego nie zauważył. Jego kamera dostrzega niewielki zarys przyciśnięty do ściany. Być może jest to duch chłopca ze zdjęcia, który właśnie go obserwował. Następnie wychodzi z tego domu, zupełnie nieświadomy, że nie był tam sam.
Dude, that's so weird that this, that uh, it's all left behind. Legit. I told you guys it was a very small house. But scary. But a lot of food. What the hell, dude? Whoa. What the hell was that?
Także to by było na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, strzelcie łapkę w górę oraz jeżeli jesteście nowi, zasubskrybujcie ten kanał po więcej, myślę, że nawet fajnych filmów. Także co, ja nie zabieram wam już poranka, popołudnia czy też wieczoru. Trzymajcie się na razie, cześć!